Mamy zaufanie wśród polskich pacjentów, wśród polskich firm, że nasze produkty cały czas cieszą się popularnością, są dobrze przyjmowane, że nasza praca, to co my robimy, szczególnie w ostatnich dwóch latach, jest dla naszego społeczeństwa ważne. Wychodzimy, kolokwialnie mówiąc, poza strefę komfortu, wprowadzamy produkty, które nie są w naszej klasycznej bazie, tak jak produkty biobójcze, tlen medyczny. To dla nas ciężka praca. Jeżeli dostajemy taką nagrodę, to, to jest dla nas sygnał, że właśnie ta ciężka praca i to poświęcenie jest ważne nie tylko dla nas, bo ta praca oczywiście my motywujemy się głównie tym, że pomagamy innym, że chcemy leczyć innych, ale fajnie jest dostać też feedback z zewnątrz, fajnie jest usłyszeć, że ktoś to docenia. W przyszłym roku Tarchomińskie Zakłady Farmaceutyczne Polfa będą obchodziły dwusetną rocznicę powstania. Przez ten cały czas dostarczamy nieprzerwanie leki dla polskich pacjentów. To pokazuje, że można nam zaufać, że jesteśmy wiarygodni, że w różnych okresach to, co jest dla polskiego społeczeństwa potrzebne, my najlepiej jak potrafimy przekazujemy. Właśnie rozpoczęliśmy budowę nowoczesnego centrum rozwoju i produkcji leków onkologicznych. To też jest nasz sygnał, że jesteśmy elastyczni, że jesteśmy gotowi do nowych wyzwań, bo to będzie dla nas zupełnie nowa linia terapeutyczna. I właśnie dzięki temu kolejne produkty będą bardziej dostępne dla polskiego pacjenta. Chcemy, żeby zawsze nasza praca spotykała się z dobrym odzewem i to jest też przykład tego właśnie ta nagroda.